Witam Państwa bardzo serdecznie. To niezwykła radość i duma z mojej strony, że mogę spotkać się z tak doświadczonymi samorządowcami jak pan starosta, pan burmistrz, panowie burmistrzowie oraz wójtowie. Bardzo się cieszę, że w dniu dzisiejszym możemy podpisać porozumienie Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych. To jest ostatnie porozumienie, szanowni państwo, bo to jest już ósme, więc bardzo się cieszę, że w dniu dzisiejszym możemy to podpisać i unijne środki, blisko kwota dziewiętnaście milionów euro trafi właśnie do powiatu szczecineckiego i do państwa gmin na niezwykle ważne inwestycje. Ja przypomnę, że to jest osiemnaście inwestycji, które zostanie zrealizowanych właśnie w mieście, w powiecie oraz w pięciu gminach. To są niezwykle ważne inwestycje, które z całą pewnością to były inicjatywy oddolne, inicjatywy z strony mieszkańców z prośbą o realizację tych przedsięwzięć. Ja tylko wspomnę, że to są najczęściej przedsięwzięcia z adaptacji do zmian klimatu, poprawa jakości i dostępności kształcenia zawodowego czy termomodernizacja budynków. Tak jak wspomniałem, to jest osiemnaście inwestycji za kwotę blisko dziewiętnaście milionów euro, czyli sześćdziesiąt osiem milionów złotych w dniu dzisiejszym trafia do powiatu, do gmin i do miasta. Jestem przekonany, że jakość życia po zrealizowaniu tych inwestycji na pewno w państwa gminach się na pewno ulegnie zmianie. Tak jak wspomniałem, jeszcze raz bardzo dziękuję za tą dobrą współpracę z państwem. Cieszę się, że to już jest ostatnie porozumienie, które w dniu dzisiejszym podpisujemy i przede wszystkim cieszę się z tych inwestycji, które będą realizowane w państwa gminach. To jest między innymi gmina Barwica, gmina Barwice, rozwój infrastruktury rekreacyjnej wokół zbiornika retencyjnego, zagospodarowanie zabytkowej przestrzeni publicznej w centrum Białego Boru, zagospodarowanie nadbrzeży w gminie Jezioro, w gminie Borne Sulinowo, czy też modernizacja energetyczna obiektów użyteczności publicznej gmina Szczecinek, a także powiat szczecinecki, budowa drogi rowerowej przy ulicy Orła Białego w Bornym Sulinowie. Życzę szybkiej realizacji zadań, wszystkiego dobrego, no i oczywiście powodzenia potem w rozliczeniu tych inwestycji.
Aby skonsumować te pieniądze z tego programu Fundusze Europejskie dla Pomorza Zachodniego, należało zawrzeć porozumienie powiatowo-gminne w sprawie ustanowienia Związku Z I T Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Szczecinka. Takie porozumienie zostało podpisane siedemnastego stycznia dwudziestego trzeciego roku. No, mamy w tej chwili, jak Państwo widzicie, październik dwudziestego piątego roku.
Powiat i gminy miały określić, na co, na co przeznaczyć środki na, na, na swoim terenie. Problemem okazał się podział środków na poszczególnych członków konsorcjum. Zakładano chyba jednak no, dosyć naiwnie, że starosta, burmistrzowie, wójtowie sobie po prostu usiądą i się porozumieją w tej sprawie. Tak się nie stało. Po prawie półtora roku od podpisania e, założenia tego związku, e, czyli późną wiosną dwudziestego piątego roku, nadal nie było konsensusu w sprawie podziału pieniędzy. E, Ponieważ nie było wiadomo, jakimi środkami będą dysponowały poszczególne gminy i powiat, też nie określono sposobu przeznaczenia środków. A sposób wydatkowania środków musiał być zgodny no, nie tylko z licznymi takimi dokumentami strategicznymi, ale też narzuconym podziałem na poszczególne priorytety. Mówię o tym dlatego, że <clears throat> no, trudno powiedzieć, czy w następnej perspektywie unijnej dalej będą Z I T-y, czy też ich nie będzie. Na ten temat są różne, że tak powiem, przecieki, ale jeszcze czasu dużo. Natomiast wydaje mi się, że należałoby rozważyć, żeby w sposób dosyć arbitralny, że tak powiem, narzucić tutaj gminom podział tych środków i tutaj no, wydaje się prostym rozwiązaniem logicznym metoda kapitacyjna, prawda? Każdy w zależności od tego, ile ma na swoim terenie ludzi, dostaje jakąś tam część tego. No, tego nie zrobiono i w związku z tym dlatego dzisiaj jesteśmy ostatnim konsorcjum, z którym się podpisuje tutaj naszą umowę. Wracając do naszego konkretnego projektu, tutaj pan marszałek parokrotnie wymienił kwotę dziewiętnastu milionów. Ja nie chciałbym to zweryfikować, czy tak rzeczywiście jest, bo mi się wydaje, że mamy szesnaście milionów euro, ale tak czy owak jest to, są to pieniądze, które zostały już, że tak powiem, doszliśmy do, do porozumienia, w jaki sposób je podzielić. No, niekoniecznie było to dokładnie metodą kapitacyjną. Tutaj miasto troszeczkę jest pokrzywdzone, ale mimo wszystko, ponieważ już było bardzo późno, ja odpuściłem tutaj, żeby w ogóle jakieś porozumienie można było zawrzeć, bo był przez moment taki, no, wydawało się, że w ogóle może to się skończyć tak, że nie skonsumujemy w ogóle żadnych pieniędzy, tak, i zostaniemy z tego programu wy, wy, wyautowani. Z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, czy z F R R R-u mamy do wydania dwanaście milionów siedemset trzydzieści siedem tysięcy euro, a z F E S u, czyli z Europejskiego Funduszu Społecznego, plus trzy miliony dwieście siedemdziesiąt dwa, także to chyba daje szesnaście, chyba że ja coś tutaj jeszcze gdzieś są trzy ukryte. Bardzo bym chciał, żeby tak było, <laughs> ale chyba nie.
Jest szesnaście, jest szesnaście, tak, przepraszam.
szesnaście. Znaczy nie ma pan za co przepraszać, ja myślałem, że jeszcze trzy pan przywiózł, to byłoby fajnie.
szesnaście milionów, co daje nam, co daje nam, co daje nam sześćdziesiąt osiem i pół miliona w złotówkach, także.
Tak jest. I tutaj już te najważniejsze Jakby zadania, które, które będą realizowane przez poszczególne gminy, pan marszałek powiedział. Ja tylko dwa zdania powiem, że te działania w ramach Z I T u tutaj to jest z jednej strony zwiększenie efektywności energetycznej budynków użyteczności publicznej, adaptacja do zmian klimatu, czysty transport miejski, edukacja zawodowa na obszarach objętych strategią Z I T, rozwój usług społecznych, w tym usług świadczonych społeczności lokalnej na obszarach objętych strategią Z I T i rozwój obszarów miejskich Z I T. I e, pozwolę sobie tylko powiedzieć, że najważniejszymi inwestycjami, e, czy też sposobem wydatkowania tych pieniędzy, bo to nie, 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 nie zawsze są inwestycje, część idzie na tak zwane miękkie e, projekty. Jeżeli chodzi o samo miasto Szczecinek, to jest zakup i wymiana baterii zasilających autobusy elektryczne. Państwo wiecie, mamy tych autobusów już w tej chwili no, kilkanaście. One są bardzo fajne, dopóki działają w nich baterie. Natomiast jak po siedmiu latach przestają działać, to okazuje się, że trzeba wydać olbrzymie pieniądze, których oczywiście my w budżecie no, nie mamy, ale przynajmniej bardzo trudno było je było zdobyć. Także jestem niezwykle zadowolony, że te pieniądze znalazły się tutaj i jest to, nie są w, w tych projektach zapasowych, tylko to jest, to jest ten projekt, który powinien zostać zrealizowany. Dalej to jest rozwój usług społecznych w mieście Szczecinek. Zakłada rozwój, no, skierowany jest do osób potrzebujących wsparcia, budowa infrastruktury instytucji popularyzujących naukę, to jest nasz tutaj główne przedsięwzięcie, na które prawdopodobnie wydamy powyżej trzydziestu milionów złotych. Mamy, mamy na to przeznaczone z Z I T u mniej więcej dwadzieścia jeden. Nikt nigdy nie wie do końca, ile tych pieniędzy, dlatego że, że tak naprawdę to ta alokacja będzie zależna od, od, od kursu euro. To jest dosyć tam skomplikowane, w którym momencie tam się to liczy, ja pojęcia o tym nie mam, no ale w każdym razie taki rząd wielkości, około dwudziestu jeden milionów powinniśmy przeznaczyć na budowę planetarium. E, oczekiwania tutaj mieszkańców są bardzo, że tak powiem, duże, jeżeli chodzi o, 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 o tą inwestycję i mam nadzieję, że ją zrealizujemy. I termomodernizacja obiektów użyteczności publicznej. Mamy też na takiej liście zapasowej kilka projektów. Myślę, że, że, że przynajmniej z jeden prawdopodobnie będziemy mogli realizować, jeżeli się w tej sprawie porozumiemy tutaj też między innymi ze starostą i z poszczególnymi gminami, dlatego że nie wszystkie projekty znalazły jakby uznanie tutaj zarządu województwa. No one po prostu niektóre prawdopodobnie nie spełniały tych, tych właśnie warunków, które, które wynikają z alokacji tych środków i, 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 i będą zdjęte po prostu, no więc te pieniądze będą musiały być inaczej wykorzystane.
Wiem, że pan dyrektor Schmidt chciałby tutaj coś powiedzieć na temat. Może panie dyrektorze, ja zapraszam tutaj, bo będzie.
Dziękuję bardzo. Ja bardzo krótko, chociaż w niektórych kręgach znany jestem z tego, że mówię długo i nie zawsze zrozumiale. Natomiast dzisiaj faktycznie jakby dla nas ważny moment, bo domykamy proces podpisywania porozumień, które obejmują cały teren województwa. Czy mamy partnerstwa samorządów gminnych i powiatowych, które zdecydowały się na zbudowanie wspólnych strategii, wypracowanie jakby wspólnych przedsięwzięć, które mają pomóc rozwijać określony obszar. W przypadku Szczecinka czy powiatu szczecineckiego mówimy o, o współpracy samorządów wszystkich gmin i powiatu, które jakby wspólnie przedłożyły do zarządu województwa strategię, strategię rozwoju, która, która opiera się właśnie o ten mechanizm zintegrowanych inwestycji terytorialnych. I po pozytywnej opinii jesteśmy na etapie, na którym można te środki, które przypisane zostały do partnerstwa, faktycznie poprzez to porozumienie partnerstwu zaproponować. Całe województwo, dwanaście partnerstw, trzysta milionów euro łącznie zarząd zdecydował się przeznaczyć, czyli sporą część środków, którą mamy w dyspozycji w ramach programu regionalnego, który, jak już panowie przywoływali, nazywa się programem Fundusze Europejskie dla Pomorza Zachodniego. Natomiast to, co jest na pewno dla nas bardzo ważne, to to, że w oparciu o dobre doświadczenia współpracy jeszcze w poprzednim jakby programie regionalnym, bo w przypadku powiatu szczecineckiego i tak naprawdę wszystkich gmin współtworzących powiat, mamy za sobą doświadczenie kontraktu samorządowego, który też pomógł zrealizować wiązkę projektów i to doświadczenie dobre też było dla zarządu takim wyraźnym sygnałem, że warto taką współpracę między samorządami wspierać po to, żeby samorządy oddolnie mogły uzgadniać to, co jest dla nich najważniejsze. Jak będzie w przyszłości, nie wiemy, natomiast na pewno warto dzisiaj podkreślić to, że do tej współpracy, porozumienia faktycznie doszło. Chciałem też w tym miejscu podziękować wszystkim zaangażowanym w często dość złożony i skomplikowany proces przedłożania, przedkładania dokumentów, uzgadniania tych dokumentów i tutaj na pewno pion, którym kieruje pan dyrektor Wilk, bardzo mocno jakby w tym w obszarze współpracował z nami. Udało się nam, myślę, że w dość szybki sposób od momentu, w którym została przedłożona do zarządu województwa strategia, to był początek lipca, właśnie spotkać się na początku października w Szczecinku, żeby to porozumienie podpisać. Natomiast tutaj pan <laughs> marszałek też nie bez przyczyny jakby życzył udanej realizacji rozliczeń projektu, bo wszyscy wiemy, wszyscy, którzy mieli okazję korzystać ze środków europejskich, że to podpisanie jakby dokumentów, umów to jest dopiero początek dość, tak, dość trudnej drogi.
Potem jest droga przez mękę.
Natomiast to, co mogę zadeklarować z naszej strony, to na pewno dużą otwartość i przyjazność względem wszystkich projektów. Trzeba też zaznaczyć to, że każdy z przedsięwzięć będzie jakby musiało jakby no, zaaplikować o środki w formie jakby złożenia wniosku o dofinansowanie, natomiast nie będą musiały w żaden sposób o te środki konkurować, one są e, przypisane do partnerstwa i te sześćdziesiąt osiem i pół miliona złotych, które faktycznie może wyglądać trochę inaczej, jeśli chodzi o złotówki za jakiś czas, dużo zależy od kursu euro. To będą środki, które już jakby będą dostępne dla wszystkich samorządów. Naprawdę od jutra można składać wnioski o dofinansowanie. Jesteśmy na to przygotowani i deklaruję dużą gotowość na kooperację ze strony naszych wydziałów w Urzędzie Marszałkowskim oraz Wojewódzkiego Urzędu Pracy, który w tej części społecznej będzie również wspierał realizację projektów. Wszystkiego dobrego na etapie realizacji porozumienia. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, czekaliśmy troszeczkę na ten moment, natomiast stał się faktem, więc to jest, to jest najważniejsze. Serdecznie gratuluję jako liderowi tego całego zespołu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Może zrobimy sobie wspólne zdjęcie wszyscy?
Jeszcze proszę tylko y, pozwolić, że podziękuję swoim współpracownikom tutaj Wydziałowi Rozwoju, którzy rzeczywiście, tak jak tutaj pan dyrektor Schmidt powiedział, no bez nich pewno